Najważniejszą kwestią w działalności pływalni, pływalni determinującą działanie, wszelakie działanie jest, jest frekwencja na pływalni. Na, na frekwencję wpływ ma, wpływ ma kilka czynników. Kiedy zaczynaliśmy pracę jedenaście lat temu, w najbliższym sąsiedztwie mieliśmy tylko jedną zaprzyjaźnioną pływalnię w Bochni i w niedalekim sąsiedztwie jeden kryty basen w Tarnowie i pięć lub sześć krakowskich basenów, ale jest to milionowe miasto, więc praktycznie nie ma o czym mówić. Obecnie Proszówki, kryta pływalnia w Proszówkach otoczona jest, otoczona jest krytymi pływalniami. Poczynając od Brzeska, które powstało w trzecim roku działalności pływalni w Proszówkach, poprzez Kazimierzę Wielką, Niepołomice, Wieliczkę, a ostatnio Limanową zostaliśmy może nie zupełnie, ale w dużej mierze odcięci od strefy, od strefy naszych wpływów. W ubiegłym roku, w roku dwa tysiące dziesiątym, ta frekwencja, o której wspomniałem na początku, wahała się w przedziale od trzech do dziesięciu tysięcy osób miesięcznie. Od trzech do dziesięciu tysięcy osób miesięcznie przepływało przez basen w Proszówkach. Trzy tysiące, najsłabsza frekwencja była związana z okresami, z miesiącami, w których mieliśmy do czynienia ze świętami Wielkiej Nocy Bożego Narodzenia. Klienci pływacy wtedy zupełnie nie myś-, nie myśleli o takich doczesnych uciechach typu, typu pływanie, zajmowali się zupełnie innymi kwestiami. Poza tym budżety domowe, finanse obciążały zupełnie, zupełnie inne kwestie. Najlepsza frekwencja dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy osób miesięcznie to oczywiście okresy ciepłe, miesiące wakacyjne, miesiące, miesiące letnie. Jeśli chodzi o, o lodowisko, to chyba specjalnie tego projektu tutaj nie muszę przedstawiać i rekomendować. Jest to, był to naprawdę strzał w dziesiątkę. Po dwóch sezonach działania mogę powiedzieć, że zarówno w ubiegłym roku, jak i w obecnie zakończonym niedawno sezonie przez lodowisko w Proszówkach prześlizgnęło się po piętnaście tysięcy klientów. Ta liczba byłaby znacznie większa, gdyby nie formuła sprzedaży biletów, którą przyjęliśmy, to znaczy sprzedajemy bilety bez limitu czasu. Klient, który wchodzi na lod-, na lodowisko, kupując bilet, może, może spędzić kilka godzin na tafli lodowej pod warunkiem, że, że wytrzyma.
A maksymalnie ilość,
I y, maksymalnie w, w pierwszej tercji porannej są to cztery godziny, w serii popołudniowej po rolbowaniu jest to pięć godzin.
a ilość klientów jednocześnie na
Jednocześnie, jednocześnie na lodowisku może przebywać stu klientów, stu łyżwiarzy, takie mamy, takie mamy oficjalne, oficjalne dopuszczenie.
dopuszczenie.
Tak jest. W pierwszym sezonie działalności lodowiska tylko jeden raz została wezwana karetka pogotowia, konkretnie dla łyżwiarki, która Przeceniła swoje możliwości. Natomiast, natomiast w drugim sezonie zdarzały się takie dni, że karetka pogotowia pojawiała się nawet dwukrotnie w ciągu jednego dnia. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy, czy łyżwiarze, nasi, nasi klienci przecenili po prostu swoje umiejętności, czy, czy przyjeżdżali na lodowisko nieprzygotowani do tak dużego, dużego wysiłku. Poczynając od zwichnięć poprzez jakieś takie na, najprostsze złamania w łokciu, czy też, czy też w kolanie, a skończywszy nawet na, na wstrząśnieniu, na wstrząśnieniu mózgu. Nie mówię tego po to, aby Państwa odstraszyć od, od zabawy na lodzie, bo forma jest naprawdę atrakcyjna i, i publiczność, i publiczność bardzo dopisywała, ale, ale do jazdy figurowej na lodzie, czy też do, do jazdy, do jazdy hokejowej, czy do jazdy szybkiej na lodzie trzeba się odpowiednio przygotować, podobnie jak jest to przy, w przypadku, w przypadku narciarstwa alpejskiego, tak, tak, tak obecnie modnego.
Chciałem, proszę Państwa, w tym załączeniu, w tym sprawozdaniu jest oczywiście ta część bolesna, do tej pory była część radosna, ale wbrew pozorom nie jest to tak część bolesna jak w innych obiektach. Proszę Państwa, otóż mając taki kompleks na wsi, tak jak Pan mówił, otoczony pobliskimi różnymi podobnymi obiektami, rok dwa tysiące dziesiąty zamykamy następującymi wynikami finansowymi. Wiadomo, że do tego typu obiektów się dopłaca. Pytanie jest, czy to jest, czy jest sens dopłacać i jak wielka jest dopłata, czy jesteśmy w stanie ją wytrzymać. Było to zresztą naszym głównym problemem wtedy, kiedy decydowaliśmy się na budowę. Czy gminę wiejską stać na utrzymanie tego obiektu? A jeżeli stać, to pytanie jest, <clears throat> czy to jest tak, jak rzeczywiście są złośliwe wpisy czasami w internecie, można by było wypłacić jeszcze kilkudziesięciu nauczycielom jakieś ekstra pieniądze. No, proszę Państwa, wszystko można, każde pieniądze, <clears throat> to jest studnia bez dna, gdyby chcieć wypłacać jakimkolwiek, jakiejkolwiek grupie pracowniczej. Natomiast uważamy, że jeden i drugi obiekt przynoszą wiele dobrego, dla, szczególnie dla młodzieży, a także dla osób, które wymagają chociażby rehabilitacji i nie zrobią tego w Krakowie za ciężkie pieniądze, jeżdżąc na płacone instruktorowi godziny i wynajmowane po dwadzieścia złotych bilety wstępu, bo tutaj mamy to po prostu za darmo. Pan zapomniał powiedzieć, a ja dopowiem, że od samego początku funkcjonowania basenu dzieci i młodzież ze szkół podstawowych i gimnazjów uczęszcza w grupach zorganizowanych Bezpłatnie na zajęcia na basenie. I chciałbym podkreślić, że tę również działalność poszerzyliśmy na zorganizowane grupy ze świetlic. Warunek jest, że grupa ma liczyć piętnaście osób co najmniej i też te dzieci czy ta młodzież wchodzi pod kierownictwem świetlicowej za friko, jak to się mówi potocznie. Społeczny wymiar tego jest nieprzeliczalny, ale w grę na pewno wchodzi i bezpieczeństwo, umiejętność pływania i również zagospodarowanie wolnego czasu, bo jak Państwo widzicie, te dzieci na wsi są zdecydowanie grzeczniejsze i mniej rozwydrzona młodzież niż w niektórych środowiskach miejskich. Nie mówię to po to, żeby absolutnie konfliktować, mówię to, bo stwierdzam fakty, bo przecież w końcu mieszkam na co dzień w Bochni. Szanowni Państwo, co do wyników finansowych, łączne przychody basenu, kawiarni, schroniska i lodowiska w tamtym roku to, były, to, była, to była kwota osiemset dwadzieścia jeden tysięcy z groszami, a koszt utrzymania tych obiektów to było milion dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy, czyli można powiedzieć, że milion sto dopłaciliśmy do interesu. W tym milionie stu jeszcze była ważna rzecz, bo w zeszłym roku robiliśmy, proszę Państwa, modernizację basenu. Wydaliśmy na ten cel około pięćset tysięcy złotych, z czego połowa pochodziła ze środków unijnych. W ramach tych pieniędzy zmieniliśmy pokrycie dachowe. Nie było nas kiedyś stać na tak eleganckie jak obecnie. Kiedy budowaliśmy jedenaście lat temu, liczyliśmy się z każdą złotówką. Również podniesiono ofertę dla klientów, bo powstały, powstały tam, proszę Państwa, sauny. Jest zmodernizowana całość wentylacji. Ja zakładam, że średnio, średnio do tego obiektu w roku przyszłym i w następnych jesteśmy zmuszeni dopłacać, czy będziemy w poziomie obecnych cen, bo wiadomo, ceny energii idą w górę, to jest głównie decyduje cena gazu i cena prądu, w granicach, proszę Państwa, około jednego miliona złotych. To jest połowa tego, co zaprzyjaźnione obiekty i zaprzyjaźnione samorządy muszą dopłacać do swoich obiektów. A więc uważam, że i sposób zawiadywania, bo tego nie wypada Tobie powiedzieć, ja to powiem, sposób kierowania, zarządzenia, niewielkie zatrudnienie, to wszystko sprawia, że po prostu, że ten wynik jest stosunkowo dobry i mogę tylko pogratulować i, i, i sobie jako samorządowcowi życzyć, żeby tak funkcjonowały nasze placówki w każdej dyscyplinie. Dziękuję.
Dopowiem do tego, co powiedział pan wójt. Mam na myśli te grupy świetlicowe piętnastoosobowe, które mogą Jeździć i bezpłatnie korzystać z basenu, ba mało, że bezpłatnie, pan dyrektor Skrzypek ma zatrudnionych dwóch nauczycieli, którzy bezpłatnie uczą pływania tych, te grupy, tych, te, te, tą młodzież, która będzie przyjeżdżać. Mało tego, nawet padło takie pytanie na komisji do pana Skrzypka, czy, bo wiadomo, że młodzież szkół podstawowych i gimnazjów na pewno tak, ale jeżeli ze szkoły średniej by przyjechał z terenu naszej gminy, powiedział pan dyrektor, nie ma sprawy, jeżeli jest taki chłopak, dziewczynka, która chce się nauczyć pływać, nie umie pływać, bezpłatnie może z tego skorzystać. Jest to więc na pewno dobrodziejstwo. Duży apel tylko, żebyśmy wszyscy po prostu rozpropagowali tą ideę w swoich środowiskach, w swoich sąsiedztwach, w swoich szkołach, bo jest to naprawdę gra warta.